Pan tam nie ma? No.
Pani Krysia, ale teraz o tej porze?
No, pani Krysi. No, przyszłam, bo przyszłam do pracy, ale ja nie przecież nie będę dzisiaj pracowała, bo to za późno jest, nie?
No dobra, to zapraszam. Ja pani pokażę, co to jest do ogarnięcia.
No. A z kim pan jest? Co pan jest w domu?
Sam jestem. Ja pani pokażę, co to jest do ogarnięcia, nie?
No.
No.
A czego tak pan ma tutaj zrobione?
No.
A co tu? To trzeba co, całe podłogi pomyć?
No tak, kurde.
A co ty tutaj robisz? To co są te filmiki?
Nie, to kurde, remont miałem.
Ale tutaj to.
No i generalnie chodzi o to, żeby pozbierać ten bałagan cały.
No.
No.
Tylko to masz, tak? A tam coś masz też?
No. Tam nie trzeba. No chyba, że pani będzie miała więcej czasu, to wtedy ta, nie?
Ja ci, Łukaszko, oddaję na razie te pieniążki. Bo ja mam pieniądze, ty może nie masz.
Ja mam!
To, syneczku, masz, ja ci oddaję, bo ty coś napisałeś, że sprzątaczka ci oszukała, tak? Weź to wycofaj. Weź to, kotku, wycofaj, bardzo cię proszę. No. Bo dzieci to czytają, wiesz, i mówi, babcia, a ktoś tam ktoś napisał. No, weź to wycofaj, synu, weź, idź wycofaj od razu.
Jak już nie sprzątaczka, tylko pani sprzątająca.
No, ale weź to wycofaj, kotku.
No.
No, ale to wycofaj, ja ci te pieniążki oddaję, ale weź wycofaj. Weź to, kochany, wycofaj.
Kurde, gdyby...
Poczęstuj mnie papieroskiem, będzie zgoda, ale nie pisz takie głupoty, bo moje wnuki mówią, babcia, tam ktoś wypisuje, tylko nie wie na kogo, nie?
To pani pali?
Weź, palę, bo masz, syneczku, to wycofaj, weź, kochany.
No.
Weź to wycofaj.
To... Ten nie działa.
Kotuniu, wycofaj to, wycofaj.
Dobra.
Oddaję ci to, pieniążki twoje, kotuniu, masz.
To nie chce pani tej stówy?
To mnie dasz. Jak przyjdę, to mnie dasz, o tak.
No dobra.
No ale se schowaj, nie, bo coś ci podpierdoli. Przepraszam za wyrażenie.
Pani sprzątająca oddała mi stówę normalnie.
No.
No.
Ale weź to wycofaj, syneczku. Weź, bo ja mam pieniążki, kochany, swoje, ja mam emeryturę.
No. Ale ten, da radę i ile kasy
No. Da radę, no. To, syneczku, schowaj na razie te pieniądze, się dogadamy. To masz do roboty, ale weź to wycofaj. Weź, kotuniu, weź, kochany, wycofaj.
Dobra, ja to zaraz wycofam wszystko.
Weź, kochany, wycofaj, weź, bo żartujesz i nie wycofasz. A my będziemy pracować, a pracować sobą jeszcze.
Nie no.
Ile masz godzin? Dużo? A nie można odpracowywać, nie? O to chodzi.
No właśnie kuratorka mi mówiła, że tylko 15 zrobiłem godzin, nie?
No tak, ale nikt nie może robić, bo do końca grudnia.
No właśnie, no.
To się nikt ciebie nie uczepi, się wcale nie bój.
No. No.
Weź to wycofaj, kotuniu.
Dobra, zara!
Napalony 16-letni Tomek.
Zapalimy
No,
1
se na
no.
złoty.
spokojnie.
Rysia kurwo, wyrucham cię, zaraz będę.
Smutne to.
1 złoty.
Ja myślałam, że tutaj z dziewczynami jesteś.
Co to za kurwa przyszła?
Bo patrz, jakie ja mam palce. Zobacz.
Od czego to?
Ja mam to zwyrodnienie się zrobiło stawu.
Ale się poparzyłem, nie?
Ja na to biorę zaszczyki, jeszcze mam 3.
Serio?
No.
O kurde, a to przejdzie?
No. Nie wiem, zwyrodnienie się zrobiło. Stawu. Na palcach u nóg też tak mam.
O. O kurde.
No. Mało, że jeszcze to jeszcze się zrobił ten haluks. Wiesz jaki haluks? To boli, nie? A to ci nie wybuchnie, synu? Co ty tutaj masz?
To jest gaz niepalny. To jest od spawarki i ten gaz się nie pali. No.
To co masz do sprzątania? Tylko to?
No to i kuchnię ogólnie.
No. Aha, masz troszeczkę. Ja cię, no. To co? To cały ten syfek. No.
No, ale te śmieci tam wyrzucę, nie?
No.
No, i to sobie tak ładnie posprzątać, pozmywać naczynia troszkę, nie?
Dobra. I te butelki wszystkie.
No, no.
A gdzie te butelki gdzie? Masz śmietnik na...
Mam normalnie.
Masz... Bo ja wiedziałam, tym się z której strony do ciebie wejść.
No, są normalnie dwa śmietniki. No, także nie będzie problemu.
Co ty palisz za papierosy?
Chesterfield.
Mhm. A bo ty sobie na tym zarabiasz, tak? Tak mówiłeś, robisz filmiki z różnych głupot, tak? I poparzyłeś, tak jak mówiłeś, nie?
No ja. No, no właśnie, podpaliłem sobie rękę denaturatem. No, i później oparzenie. To jest piec gazowy.
No, no, no.
Mam tam jakieś pieca.
Ja też mam piec, mi też miasto zrobiło. Mi też miasto zrobiło ogrzewanie, nie?
Babka. 1 złoty.
Dobra, te cegły to tam są do kominka.
Wypierdalaj ty stara kurwo, nic on nie
No będziesz budował, tak?
Jo, będę budował normalnie.
będzie usuwał, wypierdalcz.
Bo ja myślałam, że masz tu kobietę jakąś.
Nie no, gdzie? Ja sam mieszkam, żadnej kobiety nie mam, pani. No. Łóżko wywaliłem, bo...
Bo? Daj mi ten.
Kipiałkę?
No, weź to wycofaj, syneczku, weź, kochany. Weź, tak?
Dobra.
Weź, kotuniu, weź, dla zgody.
Dobra, spoko. No. Ja tu też poogarniam trochę, ale nie no, to we dwójkę trzeba robić, kurde.
No, no.
Bo tu jest tyle roboty, że ja się zajmę tymi ciężkimi rzeczami, a pani tam, no, zamiatanie, mycie podłogi, takie tam łatwe rzeczy, nie?
No.
No. Okna do mycia to, kurde, też by się przydało, bo nigdy jeszcze nie myłem okien.
Tu masz jedno, tak? Tylko jedno i w kuchni, tak?
Tu i w kuchni, no.
No dobra.
No.
Smażyłeś sobie coś?
A ja w ogóle nie umiem gotować, kurde, jak ja coś ugotuję, to...
Dobra, my ci to jutro wysprzątamy.
No.
Ja się przyjdę ze znajomą, to raz dwa.
Jo, ze znajomą jeszcze?
No.
No spoko.
No.
No,
Będzie w dwójkę, to raz dwa posprzątamy, nie?
Jo, no.
Pomyjemy ci podłogi, a te śmieci to też, tak? Do wiadra. Tak?
Jo. To co na podłodze, to w sumie do wyrzucenia jest.
Mhm.
No. Wiadra mam jakieś tam? No. Mopa mam, płyny mam.
No to do worka, do worka, to się porwie, nie? W worku, nie? Tamte śmieci? Nie, to do worka, nie?
Nie, do wiadra to przesypię do śmietnika wtedy.
No.
No.
Damy radę normalnie. O, tu na stole trochę posprzątać. Kurde, pełno tych butelek mam, kurwa.
No.
Babka.
Co za alkoholik ze mnie.
1 złoty. Wypierdalaj ty stara kurwo MENELICO jebana Łukasza, tylko
Mopa masz, tak?
Jo, mopa mam, nawet nowego kupiłem jeszcze, nie?
stresujesz wąty komunistyczna świnio.
Siadaj, wycofaj to, synku. Weź, kochany, weź, kotuniu, weź.
Dobra.
Się nie śmiali.
Kurwa, gdzie...
Weź, kochany.
Który to był filmik do chuja?
Nie wiem. A nikt ci tu nie ukradnie tych pieniędzy?
O nie no, gdzie tam, kurwa.
Schowaj do portfela. Albo na jutro zostaw, czy na pojutrze te pieniądze, nie? Jak przyjdę.
Ja to mam, kurwa, jeszcze z 5 stówek. No, także... <laughs> Raczej mi nikt nie ukradnie.
No.
Kurwa. Gdzie to było?
No w internecie.
Czekaj, video. Zarządzaj filmami.
Sprzątaczka ci nie oddała, tak? <laughs> Napisałaś pani sprzątająca, tak? Czy jakoś tam napisałeś?
No, jakoś tak ładnie. Ja mam tyle tych filmów, one mają po dużo wyświetleń.
No. No.
6,5 tysiąca, 3 tysiące, 4 tysiące.
No. I teraz nie wiesz gdzie?
Który to był filmik teraz? Kiedy to było? 4 dni temu, czy kiedy?
Ja nie wiem.
Też nie wiem, to był z tydzień temu.
Teraz mamy grudzień.
Jo! To było z tydzień temu, bo miała pani przyjść
No.
kurwa, w zeszłą sobotę.
No.
To gdzieś tu będzie. Nie, tu jest Marcia.
Babka. 1 złoty.
To będzie z listopada.
Ty stara ruro ruchasz się czy co, zdejmuj łachy i donosiły Łukasza sztangi.
Z listopada jeszcze, w listopadzie, nie? Czy jak? Bo teraz już mamy grudzień.
Ej, nie ma tego, to już jest chyba usunięte. Jo.
Nie.
No tu mam tydzień temu, o, tu było kurwa kwiaty dla mamy wręczałem. No kurwa, nie ma.
No napisałeś gdzieś.
To jest usunięte już dawno.
Nie, bo to teraz dopiero czytali.
No to oni stare filmy oglądają.
Ale napisałeś, że sprzątaczka wzięła pieniądze i nie przyszła. Gdzie to pisze?
No właśnie nie ma tego. Usunięte jest, na pewno jest usunięte.
Ale jaja. 1 złoty.
No, bo to już jest kurwa ponad tydzień temu.
Co to za kurwa przyszła?
Jo, to było jak deskę od kibla kupowałem. No.
To gdzie? To wtedy?
No właśnie nie, nie ma tego. Ja to musiałem usunąć.
No. O, pies Saba, to też co innego. Tu jeszcze suchy był. No. O. Nie ma, kurde. To już dawno ten, normalnie usunięte jest.
Samo się usuwa? Samo się nie usuwa, synku.
No nie, ale ja mam trzech pomocników, którzy wiesz, zajmują się tym kanałem, to może oni usunęli. Jo, to już są kurde stare filmy, no. Nie było nic takiego.
No ale napisane jest.
No właśnie nie ma nic, no kurde.
To jak ty czytasz?
No nie ma, no prognoza pogody to już było już bardzo dawno. 2 tygodnie temu. No. Nie ma nic takiego. A to ten moderator pewnie usunął. No, ten co się zajmuje właśnie moimi filmikami. No. O, pato z kolegą, z tym listonoszem.
Nie ma? Mhm.
No.
Siemaneczko, witajcie w moim kolejnym odcinku.
No.
Poznałem kolegę.
O, znasz go, nie?
Znaczy spotkałem kolegę.
Kto to jest?
Wziąłem normalnie na
Listonosz.
A tutaj od was?
jabola, kurwa. Patrzcie, kurwa, jak rower zajebali, nie? <laughs> Koło tylko zostało.
Nie, weź zobacz, Łukaszku, nie, żeby się nie śmieli.
Nie, no nie ma, serio, serio. Nie ma. Nie ma nigdzie. No, musiałem to usunąć. No, tu taki bukiet dla mamy kupiłem. No, kurde, jeszcze reklama.
O. A gdzie twoja mamusia mieszka?
W Straszynie.
A, mówiłeś, racja, zapomniałam. Weź zobacz, synku, naprawdę.
Chcesz drina?
Co?
Drinka chcesz?
Nie, teraz nie, bo ja biorę zaszczyki, to jak?
A, no.
Weź zobacz tam, Łukaszku, dobrze, kochany.
No nie ma, serio mówię. No.
A jakby się samo usunęło?
Moderator usunął pewnie. Czyli taka osoba, która się zajmuje jeszcze moimi filmikami, to pewnie on usunął.
Snow podkreślenie Wolf. 30 zł. Pana kup szafkę z Ikei.
Weź jeszcze raz, może ty po ciemku nie widzisz.
Jak po ciemku, jak telefon dobrze świeci. No nie ma, naprawdę.
Weź, synku, zobacz, żeby się nie śmieli, kochany.
Nie będą się śmiać. Z czego mają się śmiać? No kurde. Jak pani jest dobrą panią sprzątającą, no. Zna się na fachu, bo no.
No tak, ale tam napisałeś, że kurwa wzięła pieniądze i nie oddała.
No to dla beki mówiłem.
No ale weź, weź to wycofaj.
Ale nie ma tego, ja to usunąłem.
Tak? Na pewno?
Jo.
Weź jeszcze raz zobacz, Łukaszku.
Ja...
Kiedy to mogło być?
Kurwa nie, bo kiedy pani miała przyjść do mnie? W sobotę chyba.
No teraz w sobotę miałam być.
No.
No.
No i filmy z soboty są te.
A może z tamtej soboty jeszcze masz? Zobacz.
Kurde, teraz to nie wiem, no.
No weź zobacz jeszcze.
Ja takiego czegoś w telefonie nie mam, nie?
Dobra, jeszcze raz sprawdzę, no. Kurwa, za chuj nie pamiętam, kiedy to było. Czekaj, bo to jest galeria. Na YouTubie twoje filmy. Czekaj, bo to jest jeden dzień temu. Jeden dzień temu. To by było z tydzień temu, nie? 4 dni temu.
No.
5 dni temu. To jakiś tam gotuj z pato, śniadanie z rana. Pato wydymał gumową. Pato składa biurko do kompa. No nie ma tego. Biurko komputerowe. Rozmowa z komornikiem.
Mhm. A masz komornika też jeszcze? Mój Boże.
Tak, kurde. 10 tysięcy, kurde, za jeżdżenie po pijanemu.
Samochoda ma samochód?
Nie mam gdzie tam, prawko mi zabrali.
Aha.
Nie, no nie ma tego. I to jest tydzień temu. No nie ma nic. Nie ma nic takiego.
Ja tak nie widzę dobrze, bo ty lepiej widzisz.
No nie mam. Na pewno to usunąłem, no.
Bartolini. 1 złoty. We wypierdalaj stara kurwo.
No nie ma, nie ma, nie ma.
Nie? A widzisz dobrze?
No widzę dobrze, no. Nie, no nie ma.
Nie?
Mówię serio, no kurde, musi być usunięte, bo nie ma tego. A to se kurde obejrzę. Pato rozmawia z nieśmiałą kobietą. Gdzie to było?
A będziesz jutro w domu? Jesteś w domu?
Jo, będę, bo ja przecież nie pracuję, nie?
Tak? Aha.
No nie ma, nie ma, no.
Nie?
Nie, no serio, nie będą się śmiać z pani, że jakieś tam filmiki były, kurde.
Aha.
No.
A to tylko napisałeś, tak?
Znaczy, kurde, nie pamiętam jak to było, kurde. Może tam
No.
Niech pani ucieka.
coś tam było na jednym filmiku, ale to kurde, to ja to pousuwałem takie przypałowe rzeczy, nie?
1 złoty. Niech pani ucieka, to się teraz nagrywa, on powiedział, że pani przyjdzie i będzie beka.
No co tam na filmiku wtedy jest? Moje imię? Czy tam...
On to wszystko streamuje i wstawia na
Nie no, pani Krysia po
No.
internet, nawet teraz, żeby ludzie się śmiali.
prostu, że pani Krysia sprzątająca wzięła stówę zaliczki,
To weź to, kochany, weź to, kochany, to wycofaj, kotuniu, weź to sprawdź, kochany.
Niech pani zadzwoni na policję.
ale pani Krysia normalnie oddała stówę.
No.
No.
No, oddała, no.
No.
Ale weź, kochany, jeszcze raz zobacz, dziecko.
Nie ma tego. To jakieś gadu-gadu, kurde, wyskakuje teraz. No.
U ciebie? Co ja rozmawiam?
Znaczy nie, no to jest ten gadu-gadu taki, kurde.
Aha. Weź, synku, bo to nie chcesz tego usunąć.
No usunąłem to.
Kiedy?
Nie ma tego, kurde. Sprawdzaliśmy razem. Nie ma tego przecież, no kurde. No. No.
Będą w Cykisie się śmieli, czy gdzieś to wyczytają. Weź, Łukaszku. Weź, kochany, to wycofaj.
No właśnie ja to wycofałem. Nie ma tego.
A gdzie to może być?
A ja wiem. No. Nie ma tego. Nie ma i już, no. Znikło.
Samo nie zniknie. Jak może samo zniknąć?
Normalnie.
Jak samo może bez swego używania, że cofnąłeś?
Weź pani się napij ze mną drinka.
Nie, ja nie mogę, bo ja zastrzyki biorę, to jak?
A no tak.
No co ty?
A będzie ten?
No, damy rady w dwójkę, nie? Kobieta jeszcze przyjdzie, ale weź to wycofaj.
No. To ten. Dobra, ja to wycofam, spokojnie. Ktoś mi podeśle link, czy tam wiadomość, że jest ten filmik, nie?
No.
To wtedy go wycofam.
A co nam na tym filmiku? No pisze, że kurwa nie wzięła i ten.
Tam...
Nie Krysia, tylko kurwa pisze.
Jaka kurwa? Na pewno nie kurwa.
Nie.
Jak już to Krysia.
Weź zobacz, syneczku.
Ja już to sprawdzałem. Słuchaj, pani Krysiu.
No. No.
To jutro ten... Z koleżanką by pani przyszła normalnie?
Tak, no, to ogarniemy ci, ale weź, kochany, to wycofaj.
Ale ile kasy będziecie chcieli za to? Za ogarnięcie tej meliny?
Dobra, to na razie niech to leży. No.
No.
Kurwa, już ktoś dzwoni. A może on wie, gdzie jest ten filmik. No halo.
Ty, gościu, to jest ten filmik rozmowa z komornikiem, wiesz?
Rozmowa z komornikiem?
No.
I tam było?
No.
Dobra, dziękuję za info. Elo. O, widzisz? No.
Co?
Już wiem, który to filmik. Zarządzaj filmami, rozmowa z komornikiem.
Napisałeś do niego?
Jo, napisałem.
Teraz? Kiedy ty to napisałeś, że ja nie zauważyłam?
No na Facebooku, że...
Aha, ty tak to szybko robisz.
No. Jo, bo to się szybko robi, kurwa. Czekaj, gdzie jest, kurwa?
No miałeś te, przedtem pokazywałeś, już raz mi to mówiłeś coś, że tam masz coś z komornikiem, nie?
Było Ta, ale czekaj, film pod tytułem Rozmowa z komornikiem.
No. No.
To było, kurwa, trochę później. Kurwa, ile tych filmów tu mam na...
No tak, ale... Bo już... Bo coś tam mówiłeś, a to rozmowa z komornikiem, nie? I...
Znaczy taki tytuł tylko, nie?
No.
Kurde, teraz to mi się internet zaciął. Kurde. 6 dni temu to było, dobra. Czyli kurwa 6 dni temu? Czyli wcześniej jest.
Jest? Jest?
Jest, normalnie. O, i pokażę pani ten film.
Siemaneczko, witajcie w moim kolejnym odcinku. Normalnie. Idę, kurwa, na te psy. Normalnie. O, a ten, tak poza tym,
Kurwa, jeszcze ktoś dzwoni.
kurde, dzwoni do mnie komornik, że 6 kafli mu leżę, kurwa.
No ale tam to masz, to ja tam u ciebie jestem?
Za chuj nie wiem za co, kurwa, nie?
Nie, ja tylko mówię o pani.
Aha, a do kogo to mówisz?
Kurwa.
No do kamerki, a gdzie?
Nie wiem, kurwa.
Rozłączył się, kurde. No, rozłączył się, kurde, w trakcie rozmowy, bo za dużo przeklinałem. No, no i się rozłączył, no. No kurka wodna, no. Kurwa, i teraz nie wiem o chuj mu chodzi, kurwa, nie? Ale chuj tam. O, dobra, zajdę tu jeszcze do sprzątaczki, bo jest blisko.
O.
No, stówę zaliczki dostała.
O.
A nie chcę, kurwa, ten.
To weź to wycofaj. Weź to wycofaj od razu, tak? Weź kotku.
A nie chcę
Jo.
No weź.
przyjść, nie? To się zapytam, o chuj
I to
A jak to się robi?
mu chodzi.
o to chodziło.
No to weź to wycofaj.
A ten Grzesiek pita.
Jak to się robi?
Normalnie.
To wycofaj.
Normalnie, gdzie jest, kurwa? To!
No, że wziąłem stówę zaliczki.
No wycofaj to.
I tu jest kurwa usuń.
No.
Usuwam.
No.
I chuj, już nie ma.
No i dzięki, no.
No.
O to chodziło.
No. Spoczko. Dobra, dziękuję za pomoc, normalnie.
No. No.
Za pomoc ziomkowi, który mi podesłał tytuł filmu.
No.
No, także gitarka.
No, dzięki, no.
No, ale teraz tak na poważnie.
No. No, na poważnie, no.
To co, pani by mogła jutro przyjść?
Jutro, no. Jutro przyjdę ze znajomą, no.
Ale ile kasy będziecie chcieli?
A tam to chyba nam starczy. Zobaczymy, jak to ona powie.
No, ja wam tam pomogę te ciężkie rzeczy poprzenosić, nie?
No.
No.
A kiedy ty to napisałeś? Dawno? 6 dni temu?
6 dni temu, no. No.
No. Po co to napisałeś? <laughs>
No bo ja prowadzę vloga internetowego, no.
Aha. No.
Nagrywam takie życia sceny, nie?
A bo to przy Cekisie było?
To było na wiadukcie akurat.
Aha.
To było na wiadukcie, nie?
Aha.
No.
Aha, że idziesz do Cekisu, tak?
Słucham?
To napisałeś, że idziesz teraz do Cekisu, tak?
No, potem panią sprzątającą, coś tam, coś tam. No.
No.
<laughs> Bo kasę wzięła, nie zadzwoniła i tak dalej, nie?
No.
Ale dobra, to już jest skasowane.
No dobra, no.
No.
To już teraz nikt tego nie ma, nie?
Nie.
Nikt tego nie czyta?
Nikt to nie czyta, nikt o tym nie wie.
Aha, dobra.
No. Także gitarka.
Połóż na razie te pieniądze i wyprowadź mi tu kawałeczek po tych schodach.
Dobra, spoczko.
Idziemy. No. To naszykuj tutaj jutro. Naszykuj, tak?
Znaczy co, narzędzia do sprzątania?
No. No bo tutaj wszystko co? Wiadro, mop, worki jakieś masz?
No to wiatru jest, worków mam, płyny są.
No. No. No.
No, wszystko ogólnie jest, nie?
Dobra. No. A z chlebiczą oddać. Ty znasz panią Krysię Chlebicz?
Kurde, nie pamiętam.
Aha, ja z nią przyjdę. To dwie zrobimy raz, dwa.
No.
Lodówkę też obmyć?
Nie, lodówki tam z góry i najwyżej.
Aha. No. Dobra.
A tych markerów tam nie zmywać, nie?
No dobra, to chodź.
No, głównie, żeby to na podłodze było tak w miarę czysto.
No. No. Odsuniemy, przesuniemy i zrobimy.
No, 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 a tam ścianka to sam tam kurde.
Dobra. No. Dobra.